Tegoroczne święto 11 listopada to dla mieszkańców Białej Podlaskiej wyjątkowy dzień. W obchody 97. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości włączył się prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. Spośród setek zaproszeń z różnych miast wybrał właśnie Białą Podlaską.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję. Jestem wdzięczny za to zaproszenie do Białej Podlaskiej na dziś, na ten piękny wieczór.
Prezydent Andrzej Duda swoją wizytę rozpoczął od odsłonięcia ronda pierwszej brygady komendanta Józefa Piłsudskiego. Chwilę później złożył kwiaty pod tablicą upamiętniającą honorowego obywatela miasta Józefa Piłsudskiego. Przemawiając do Bialczan, Andrzej Duda podkreślał ważną rolę ludzi w budowaniu pamięci patriotycznej.
I dlatego dziękuję Wam za tą piękną uroczystość i dziękuję za to rondo, dziękuję Panie Prezydencie, dziękuję pozostałym władzom i Państwu, mieszkańcom Białej Podlaskiej. Dziękuję, że w ten właśnie sposób budujecie tutaj pamięć historyczną, budujecie tutaj postawy patriotyczne. Dziękuję, że o tym pamiętacie, bo to ważne. Bo to ważne dla wychowania pokoleń naszej młodzieży, tych najmłodszych, którzy stoją tutaj przede mną. Dziękuję Wam za to wszystko i cieszę się ogromnie, że jestem tutaj dzisiaj z Wami, że zdążyłem przyjechać do Białej Podlaskiej, w której niestety nie byłem w kampanii, ale że zdążyłem przyjechać tutaj jako prezydent w tym roku, w którym obchodzicie jubileusz 490-lecia nadania praw miejskich.
Prezydent w swoim przemówieniu nawiązał też do aktualnej sytuacji politycznej.
Za kilka dni będziemy mieli nowy rząd. Rząd równowagi w moim przekonaniu. Z bardzo dobrym premierem, z panią Beatą Szydło. Wierzę w to głęboko, że będę mógł wraz z tym rządem przyczynić się do naprawy Rzeczypospolitej, do tego, żebyście także tutaj, w Białej Podlaskiej, Na wschodniej części Polski, na Podlasiu i w innych miejscach zobaczyli, że można realizować zrównoważony rozwój państwa. Żebyście zobaczyli, że przez to właśnie konstytucja może być realizowana. Żebyście zobaczyli, że szanse rozwojowe, że potencjał, też taki, jaki tutaj macie, nie tylko w swoich sercach, bo ten jest i zawsze był, ale także ten infrastrukturalny, myślę tutaj o lotnisku choćby, był wykorzystany dla rozwoju.
Prezydent Białej Podlaskiej Dariusz Stefaniuk wręczył głowie państwa prezent w postaci statuetki Michała Archanioła, wpisanego w herb miasta.
Zawsze staramy się w naszym mieście nagrodzić osoby szczególnie oddane, szczególnie zaszczytne, które odwiedzają nasze miasto, a myślę, że te miasto nie miało bardziej zacnej osoby jak prezydent Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Naszym patronem, z którego jesteśmy dumni, który jest wpisany w herb miasta, jest Michał Archanioł. Michał Archanioł, który zwyciężył zło. I mamy nadzieję, że wspólnie te zło zwyciężymy, a Michał Archanioł będzie strzegł pana prezydenta. Bardzo dziękujemy za tą wizytę.
Na zakończenie prezydent Andrzej Duda zaśpiewał z mieszkańcami miasta pieśni patriotyczne.
Dziękuję bardzo serdecznie i gorące brawa, drodzy Państwo, za tę wyjątkową, bardzo ważną dla nas wizytę. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, śpiewał, był tutaj dzisiaj razem z nami.